Legendarny John Wayne w końcu przyznał się do czegoś, co od dawna podejrzewano. A ko? Jeśli ci powiem, że jedną z rzeczy, o których wiedział przed śmiercią, było to, co nadchodzi. Jakie informacje posiadał i komu je przekazał. Odkryjmy razem szokujące szczegóły. John Wayne urodził się jako Marion Robert Morrison dwudziestego szóstego maja tysiąc dziewięćset siódmego roku w Winterset w stanie Iowa. Ze względu na trudności finansowe jego rodzina często się przeprowadzała. Później przeniosła się do Glendale w Kalifornii w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, gdzie uczęszczał do Glendale High School. Wayne był wybitnym uczniem i sportowcem, szczególnie w piłce nożnej. Jego pies, duży, przyjazny Airedale Terrier, był wobec niego bardzo lojalny. Z tego powodu przyjaciele nazywali go Małym Księciem. Jego zdolności sportowe zapewniły mu stypendium na Uniwersytecie Południowej Kalifornii w U S C. Wayne pracował w lodziarni i był aktywny w zakonie DeMolay. Chociaż początkowo chciał wstąpić do Akademii Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych, ostatecznie studiował prawo na U S C. Dołączył do Trojan Knights i Sigma Chi, gdzie grał w drużynie piłkarskiej. Jednak wypadek podczas body surfingu spowodował poważną kontuzję barku, która zakończyła jego karierę sportową i stypendium oraz zmusiła go do wcześniejszego opuszczenia U S C. Podczas studiów Wayne, aby się utrzymać, wykonywał różne dorywcze prace, w tym jako rekwizytor i statysta w lokalnych studiach filmowych. Pod pseudonimem Duke Morrison zyskał sławę dzięki słowom i muzyce w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku. W tym czasie zaprzyjaźnił się z reżyserem Johnem Fordem, który później odegrał kluczową rolę w jego karierze. Pierwsze role Wayne'a były małe i niewymienione w czołówce, ale jego ciężka praca i poświęcenie nie pozostały niezauważone. Jego pierwszy wielki przełom nastąpił, gdy obsadzono go w głównej roli w filmie The Big Trail w reżyserii Raoula Walsha. Chociaż film okazał się komercyjną porażką, pokazał potencjał Wayne'a jako głównego bohatera. W latach trzydziestych Wayne występował w wielu niskobudżetowych westernach, doskonaląc swoje umiejętności i budując reputację w branży. Jego wielki przełom nastąpił w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku wraz z Dyliżansem Johna Forda. Film odniósł sukces krytyczny i kasowy, a rola Ringo Kida w wykonaniu Wayne'a zapewniła mu sławę. Dyliżans nie tylko uczynił Wayne'a czołową postacią, ale także ożywił zachodni gatunek w Hollywood. Współpraca Wayne'a z Johnem Fordem okazała się jedną z najbardziej udanych w historii kina. Wspólnie nakręcili wiele klasyków, w tym Black Hawk, Fid, Kobieta z żółtą wstążką, tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty i Człowiek, który zastrzelił Liberty Valance sześćdziesiąt dwa. Urok Wayne'a. Władcza prezencja i niepowtarzalny głos uczyniły z niego ikonę amerykańskiego kina. Wayne nadal zyskiwał sławę dzięki kultowym filmom, współpracując z takimi reżyserami jak Howard Hawks i Henry Hathaway.
Uosabiał wizerunek amerykańskiego bohatera, który odbił się echem wśród widzów podczas drugiej wojny światowej i zimnej wojny. Pod koniec lat czterdziestych Wayne został producentem i reżyserem oraz założył Bad Jack Productions, aby mieć twórczą kontrolę nad swoją twórczością. Jego portret silnych, zasadniczych postaci pozostaje znaczącą częścią amerykańskiej kultury kinowej. Oprócz pracy dla Forda, Wayne zagrał w wielu filmach, które pokazały jego wszechstronność jako aktora. Zagrał rolę w filmach wojennych, takich jak Piaski i Wodzimy, za który otrzymał swoją pierwszą nominację do Oscara oraz Najdłuższy dzień sześćdziesiąt dwa. Odważył się także sięgnąć po inne gatunki, takie jak komedia romantyczna Zwycięzca tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dwa i film przygodowy Hatari tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku Wayne został aktorem i producentem filmu Anioł i Zły Człowiek, udowadniając swoją wszechstronność. W latach pięćdziesiątych Wayne zajmował pierwsze miejsca na listach przebojów i nawiązał współpracę filmową z Maureen O'Hara. Jego największą współpracą z Fordem był The Searchers w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku. Firmy produkcyjne Wayne'a, Wayne Fellows i Bad Jack Productions, wyprodukowały wiele udanych filmów. Rola w Prawdziwym Męstwie sześćdziesiąt dziewięć przyniosła mu uznanie krytyków i Oscara. Pomimo podeszłego wieku Wayne kontynuował pracę do wczesnych lat siedemdziesiątych. Ostatnią rolą Wayne'a w filmie był Snajper, poruszający portret umierającego bandyty. Jego wkład w kino jest ogromny, a jego różnorodna twórczość i wyjątkowa osobowość pozostawiły trwały ślad w Hollywood. Droga do sławy Johna Wayne'a została zdefiniowana przez jego niestrudzoną etykę pracy, naturalny talent i umiejętność nawiązywania kontaktu z publicznością. Jego kreacja typowego amerykańskiego bohatera została dobrze przyjęta przez widzów i pozostawiła trwałe wrażenie w branży filmowej. Od skromnych początków w Iowa po jedną z najpopularniejszych gwiazd Hollywood. Podróż Wayne'a jest świadectwem długiego i trwałego uroku jego osobowości oraz ponadczasowej jakości jego filmów. Na ekranie Wayne zawsze ukazywał twardą i atrakcyjną osobowość, ale według osób, które go znały, był bardzo nieśmiały w stosunku do kobiet poza kamerą. Nie przeszkodziło mu to jednak trzykrotnie się ożenić i mieć siedmioro dzieci. Wyobraź sobie, że nie był nieśmiały w stosunku do kobiet. Jego pierwszą żoną była Josephine Alicia Saenz i razem mieli czworo dzieci. Michaela, Mary, Patryka i Melindę. Następnie ożenił się ze Esperanzą Bauer, ale ostatecznie się rozwiedli. W trzecim małżeństwie ożenił się z Pilar Palette i mieli jeszcze troje dzieci. Ayesę, Johna, Ethana i Marisę. Niektóre dzieci Wayne'a poszły w jego ślady i weszły do show biznesu. Na przykład Ethan pojawił się w kilku filmach pod pseudonimem John Ethan Wayne, a nawet zagrał w serialu telewizyjnym Adam dwanaście.
Innym przykładem jest wnuczka Wayne'a, Jennifer, która jest członkinią grupy wykonującej muzykę country o nazwie Runaway June. Drugie małżeństwo Wayne'a z Esperanzą Bauer zakończyło się źle. Oskarżyła Wayne'a o romans ze swoją koleżanką z planu Gail Russell, a pewnego wieczoru po imprezie w przypływie pijackiej wściekłości próbowała go nawet zastrzelić. Przez całe życie Wayne miał kilka romantycznych związków poza małżeństwem, z których jeden z najbardziej znaczących dotyczył Ashley, aktorki Merle Oberon, który trwał prawie dziesięć lat. Po rozstaniu z Pilar Wayne mieszkał aż do śmierci ze swoim byłym sekretarzem Patem Staceyem. Stacy napisała później książkę o ich związku zatytułowaną Duke, A Love Story. Pomimo swojego twardego wizerunku Wayne miał także łagodną stronę. Bliski przyjaciel opisał go jako osobę z dużym poczuciem humoru i przyjazną osobowością, która pasowała do postaci, które grał na ekranie. Przyjaciele często podkreślali jego lojalność i hojność. Wayne miał także różnorodne zainteresowania poza aktorstwem. Był zapalonym czytelnikiem i szczególnie lubił dzieła takich autorów jak Charles Dickens, Arthur Conan Doyle i Agatha Christie. Jego ulubionymi książkami były powieści historyczne Davida Copperfielda i Conana Doyle'a, Biała Kompania i Sir Nigela. Miał obszerną prywatną bibliotekę i był znany z tego, że godzinami zagłębiał się w swoje książki. Ponadto Wayne był utalentowanym szachistą i lubił grać na planie z przyjaciółmi i współpracownikami. Pewnego razu, kręcąc Chisholm, zażartował, że jego przeciwnik schwytał jego królową podczas partii szachów. Jego zamiłowanie do gry było dobrze znane i wielu znawców branży pamięta jego strategiczny umysł i ducha rywalizacji. W swoich westernach Wayne często używał tego samego rewolweru Colt Single Action Army projektu tysiąc osiemset siedemdziesiąt dwa. Zasłynął ze swoich umiejętności posługiwania się tą bronią, co przyczyniło się do jego kultowego wizerunku kowboja. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku jego żona Pilar, miłośniczka tenisa, namówiła go do założenia klubu tenisowego w Newport Beach w Kalifornii. Jednak później sprzedał klub, który następnie stał się znany jako Klub Tenisowy Palisades. To przedsięwzięcie biznesowe pokazało zainteresowanie Wayne'a sportem i zaangażowaniem społeczności poza przemysłem filmowym. Jeśli chodzi o cele charytatywne, wspierał różne cele, w tym szpitale i organizacje weteranów. Przekazał znaczne datki na rzecz American Cancer Society, a po walce z rakiem żołądka założył John Wayne Cancer Foundation, aby wspierać badania nad rakiem i edukację. Publiczna osobowość Johna Wayne'a była złożona i łączyła jego twardy wizerunek na ekranie z czasami kontrastującą osobowością poza ekranem. Wayne był znany ze swoich kultowych ról typowego amerykańskiego bohatera, ale jego publiczny wizerunek wykraczał poza ekran. Dotyczyło to jego osobistych przekonań, aktywności politycznej i notorycznego temperamentu. Niezwykły przykład jego temperamentu można było zobaczyć podczas rozdania Oscarów w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku.
Decyzja Marlona Brando o odrzuceniu Oscara za Ojca Chrzestnego w ramach protestu dotyczącego przedstawienia rdzennych Amerykanów w filmie wywołała gniew Wayne'a. Gest Brando mający na celu uwydatnienie okrucieństw masakry w Wounded Knee spotkał się z ostrą dezaprobatą Wayne'a. Kiedy na scenę wkroczyła Sacheen Littlefeather, reprezentująca Brando, Wayne próbował ją siłą usunąć. Littlefeather opowiedziała o tym incydencie wiele lat później, przypominając sobie wściekłe działania Wayne'a i to, jak ochroniarze musieli interweniować, aby powstrzymać go przed usunięciem jej ze sceny. Obecność Littlefeathera przypomniała o konflikcie Wayne'a z oświadczeniem politycznym Brando. Pomimo jego popularnego wizerunku twardziela na ekranie, napady złości Wayne'a poza ekranem ukazały inny aspekt jego osobowości. Człowiek kierujący się głęboko zakorzenionymi przekonaniami, który nie zgodził się na działania, które uważał za niewłaściwe. Ten incydent nieco przyćmił złożoność jego dziedzictwa. Jednak nie wszystko było takie złe. Był także oddanym człowiekiem rodzinnym i często wyrażał dumę i przywiązanie do swoich dzieci i wnuków. Wielu, którzy znali go osobiście, opowiadało o jego lojalności, hojności i poczuciu humoru, co malowało obraz mężczyzny, który pomimo swojej twardej fasady miał głęboko troskliwą i współczującą stronę. Wkład Wayne'a w Hollywood wykraczał poza rolę przed kamerą. Jako producent odegrał kluczową rolę w promowaniu i finansowaniu filmów zgodnych z jego wartościami i wizją artystyczną. Jego firma produkcyjna, Bat Jack Productions, wyprodukowała wiele znaczących filmów, które jeszcze bardziej ugruntowały jego dziedzictwo w branży. Wayne był także ikoną kultury, ucieleśniającą archetypowe amerykańskie wartości, takie jak odwaga, niezależność i indywidualizm. Wizerunek ten został umiejętnie ukazany poprzez dobór ról i wystąpienia publiczne, czyniąc go symbolem amerykańskiej męskości i odporności połowy dwudziestego wieku. Jego osobowość była tak wpływowa, że wykroczyła poza zwykłe kino i stała się integralną częścią amerykańskiej kultury. Innym aspektem osobowości publicznej Wayne'a było jego zaangażowanie w przemysł filmowy. Był głośnym zwolennikiem Motion Picture Alliance for the Preservation of American Ideals, organizacji sprzeciwiającej się wpływom komunizmu w Hollywood. Jego wysiłki miały na celu ochronę integralności branży i promowanie amerykańskich wartości w filmie. Ogólnie rzecz biorąc, osobowość publiczna Johna Wayne'a była złożoną kombinacją jego trudnych ról ekranowych, silnych przekonań politycznych i osobistych interakcji. Podczas gdy momenty takie jak rozdanie Oscarów w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku uwydatniły jego ognisty temperament i nieustępliwe przekonania, jego wizerunek jako ikony kultury i oddanego człowieka rodzinnego przyczynił się do powstania zróżnicowanego i wieloaspektowego dziedzictwa. Pomimo swojej sławy i sukcesu John Wayne stanął przed wieloma osobistymi wyzwaniami. Jedną z jego najważniejszych bitew była walka z rakiem płuc.
W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym u Wayne'a zdiagnozowano raka płuc, a diagnoza ta zszokowała jego fanów i przemysł rozrywkowy. Przeszedł poważną operację usunięcia lewego płuca i kilku żeber. Zamiast trzymać swoją chorobę w tajemnicy, Wayne postanowił upublicznić swoją diagnozę. Wykorzystał swoją platformę do promowania wczesnego wykrywania i nalegał, aby ludzie regularnie się badali. Jego otwartość na temat choroby pomogła zmniejszyć ówczesne piętno związane z rakiem. Wayne'owi często przypisuje się spopularyzowanie terminu duże C jako eufemizmu oznaczającego raka, dzięki czemu ludziom łatwiej jest rozmawiać o chorobie. Co ciekawe, Wayne wyzdrowiał po pierwszej walce z rakiem, a pięć lat później uznano go za osobę wolną od raka. Jednak jego walka z rakiem jeszcze się nie skończyła. W późniejszych latach życia u Wayne'a zdiagnozowano raka żołądka. Pomimo szeroko zakrojonych zabiegów medycznych, obejmujących operacje i chemioterapię, nie udało mu się pokonać choroby. John Wayne zmarł jedenastego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku życia, w wieku siedemdziesięciu dwóch lat. Jego śmierć oznaczała koniec pewnej epoki w Hollywood. Ale jego dziedzictwo jako ikony filmu przetrwało. Oprócz walki z rakiem Wayne zmagał się także z alkoholizmem. Był znany z intensywnego picia, a jego zachowanie mogło stać się nieobliczalne, gdy był pod wpływem alkoholu. Przyjaciele i współpracownicy często dokumentowali jego nawyki związane z piciem i zauważali, że czasami zakłócało to jego relacje i interakcje osobiste. Pomimo tych wyzwań Wayne'owi udało się utrzymać udaną karierę w Hollywood. Jego zdolność do wyróżniania się na planie pomimo problemów osobistych pokazała jego profesjonalizm i oddanie swojemu rzemiosłu. Fani Wayne'a podziwiali go nie tylko za role ekranowe, ale także za wytrwałość i determinację. Problemy Wayne'a nie ograniczały się tylko do alkoholizmu. Był także nałogowym palaczem i często można go było zobaczyć zarówno na ekranie, jak i prywatnie, z papierosem w dłoni. Palił papierosy bez filtra, co w znaczący sposób przyczyniło się do zdiagnozowania u niego raka płuc. Chociaż ostatecznie rzucił palenie po operacji płuc, szkody już zostały wyrządzone. Jego nawyki związane z paleniem wyraźnie przypominały o zagrożeniach dla zdrowia związanych z używaniem tytoniu, a jego walka z rakiem płuc podkreśliła znaczenie rzucenia palenia. Problemy zdrowotne Wayne'a zaostrzyły się z powodu jego surowego trybu życia i wymagań fizycznych związanych z rolami filmowymi. Często wykonywał własne akrobacje, co doprowadziło do licznych kontuzji w trakcie jego kariery. Fizyczne obciążenie związane z tymi akrobacjami i chroniczny ból, jaki odczuwał w późniejszym życiu, były dodatkowymi wyzwaniami, z którymi musiał się zmierzyć.
Pomimo tych trudności, zaangażowanie Wayne'a w swoje role nigdy nie osłabło. Jego występy charakteryzował się poziomem autentyczności, wynikającym z chęci narażenia się na niebezpieczeństwo dla swojej sztuki. John Wayne był znany nie tylko ze swoich kultowych ról w zachodnich filmach, ale także ze swoich jawnych przekonań politycznych. Podziwiał wybitnych przywódców, takich jak Winston Churchill, i otwarcie mówił o swoich konserwatywnych poglądach, a zwłaszcza o swoim silnym sprzeciwie wobec komunizmu. Początkowo Wayne uważał się za liberała, ale z biegiem czasu jego stanowisko polityczne znacznie przesunęło się w stronę konserwatyzmu. Ta transformacja doprowadziła go do aktywnego zaangażowania się w środowiskach konserwatywnych, wspierania kandydatów republikanów, a nawet podejmowania ról przywódczych w organizacjach konserwatywnych. W wyborach prezydenckich tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku Wayne oddał swój głos na kandydata demokratów Franklina D. Roosevelta. Jednak w wyborach tysiąc dziewięćset czterdziestych ósmych jego lojalność polityczna uległa zmianie i poparł kandydata republikanów Thomasa E. Deweya. Pomimo tej zmiany Wayne darzył wielkim szacunkiem prezydenta demokratów Harry'ego S. Trumana, demonstrując swoją zdolność cenienia przywództwa ponad podziałami partyjnymi. Jego nastroje antykomunistyczne były silne i skłoniły go do poparcia Komisji do Spraw Działalności Antyamerykańskiej, H U A C. Komisja ta słynęła z prowadzenia dochodzeń w sprawie rzekomych działań komunistycznych w Stanach Zjednoczonych, zwłaszcza w Hollywood. Zaangażowanie Wayne'a w tę sprawę było widoczne w jego pracy. Gdy był producentem i zagrał w takich filmach jak Big Jim McLean, które wyrażały jego antykomunistyczne poglądy. Umieszczenie Wayne'a na czarnej liście Hollywood jeszcze bardziej podkreśliło jego przekonania polityczne. Czarna lista obejmowała osoby z branży rozrywkowej podejrzane o lewicowe skłonności polityczne, co skutecznie zakończyło wiele karier. Zaangażowanie Wayne'a w ten ruch podkreśliło jego zaangażowanie w walkę z tym, co uważał za zagrożenie komunistyczne w Stanach Zjednoczonych. Podczas wyborów prezydenckich w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku Wayne poparł kandydata republikanów Richarda Nixona. Kiedy jednak wybory wygrał John F. Kennedy, Wayne okazał swój patriotyzm, szanując wynik i wspierając nowo wybranego prezydenta. Szacunek dla procesu demokratycznego był cechą charakterystyczną filozofii politycznej Wayne'a. Wykorzystywał swój status gwiazdy, aby opowiadać się za różnymi konserwatywnymi sprawami, w tym wojną w Wietnamie. Jego film Zielone Berety był wyraźnym wyrazem jego poparcia dla wysiłku wojennego i odzwierciedlał jego wiarę w amerykański interwencjonizm. Ścieżka polityczna Wayne'a doprowadziła go także do krótkiego przyłączenia się do John Birch Society, konserwatywnej grupy nacisku.
Jednak ostatecznie odłączył się od organizacji z powodu nieporozumień w kwestiach takich jak fluoryzacja wody, demonstrując swoje niezależne myślenie i niechęć do dostosowania się do jakiegokolwiek konserwatywnego stanowiska. Jego przyjaźń z Nixonem była dobrze znana, ale Wayne nie bał się wyrażać swoich różnic. Godnym uwagi przykładem był jego sprzeciw wobec planu Nixona dotyczącego wizyty w Chinach w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, co zostało zaaranżowane przez doradcę Nixona, Henry'ego Kissingera. Krytyka Wayne'a pod adresem tej inicjatywy dyplomatycznej uwydatniła jego sceptycyzm co do zbliżenia z państwami komunistycznymi. Niemniej jednak pragmatyczne podejście Wayne'a do polityki międzynarodowej było oczywiste, gdy w połowie lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku wspierał traktat o kanale panamskim, Traktat ten, którego celem było przeniesienie kontroli nad kanałem panamskim na Panamę, spotkał się ze znacznym sprzeciwem wielu konserwatystów. Poparcie Wayne'a dla traktatu było zakorzenione w jego przekonaniu, że będzie on promował pokojowe stosunki na półkuli zachodniej, co odzwierciedlało jego zróżnicowane rozumienie kwestii geopolitycznych. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku Wayne znalazł się w kontrowersyjnym momencie podczas ceremonii rozdania Oscarów, kiedy starł się z indyjskim aktywistą Sachinem Littlefeatherem. Littlefeather był obecny, aby w imieniu Marlona Brando odrzucić nagrodę w proteście przeciwko przedstawianiu rdzennych Amerykanów w Hollywood. Chociaż wstępne raporty sugerowały poważną kłótnię, późniejsze dochodzenie wykazało, że incydent był mniej dramatyczny niż pierwotnie przedstawiano. Pomimo poważnego zaangażowania politycznego, Wayne był znany ze swojego poczucia humoru w kwestii swoich przekonań. Ta jaśniejsza strona jego osobowości była widoczna w sposobie, w jaki dekorował swój dom i wchodził w interakcję z otaczającymi go ludźmi. Zdolność Wayne'a do równoważenia swoich silnych przekonań politycznych przyziemną postawą uczyniła go wyjątkową i trwałą postacią w amerykańskiej kulturze. Poglądy polityczne Johna Wayne'a były złożone i wieloaspektowe. Jego podróż od samozwańczego liberała do wybitnego konserwatywnego działacza naznaczona była znaczącymi wydarzeniami i wpływowymi relacjami. Dorobek Wayne'a jako aktora uzupełnia jego wpływ na amerykański dyskurs polityczny, co pokazuje, jak głęboko gwiazdy mogą wpływać na opinię publiczną i politykę. Niestety, w oczach wielu dziedzictwo Johna Wayne'a nie zestarzało się dobrze. Szkoła Sztuk Filmowych Uniwersytetu Południowej Kalifornii podjęła decyzję o usunięciu wystawy poświęconej Johnowi Wayne'owi w obliczu rosnącej kontroli bigoteryjnych wypowiedzi zmarłego aktora. Decyzję tę ogłosił prodziekan do Suskili, różnorodności i integracji Evan Hughes, który zakomunikował społeczności szkół filmowych potrzebę zajęcia się systemowym rasizmem w instytucjach kultury. Hughes stwierdził: Rozmowy na temat rasizmu systemowego w naszych instytucjach kulturalnych, a także niedawne globalne powstanie obywatelskie ruchu Black Lives Matter wymagają od nas rozważenia roli, jaką nasza szkoła może odegrać jako czynnik zmian w promowaniu antyrasistowskich wartości i doświadczeń kulturowych. Decyzję o usunięciu wystawy postrzega się jako bezpośrednią reakcję na kontrowersje wokół dziedzictwa Johna Wayne'a, zwłaszcza po tym, jak wywiad dla Playboya z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku ujrzał światło dzienne i stał się wirusowy. W tym wywiadzie Wayne wyraził uwłaczające poglądy na temat Afroamerykanów, rdzennych Amerykanów i postaci homoseksualnych. Jego komentarze, w tym stwierdzenia takie jak wierzę w białą supremację, dopóki czarni nie zostaną wykształceni do poziomu odpowiedzialności, wywołały oburzenie wśród studentów U S C. Studenci ci wzywali do usunięcia wystawy, ponieważ postrzegali ją jako symbol niepowodzenia instytucji w zajmowaniu się ideologiami rasistowskimi i przeciwstawianiu się temu. Decyzja U S C nastąpiła w obliczu narodowej konfrontacji dotyczącej kwestii rasowych i wezwań do odebrania honorów osobom szerzącym nienawistne poglądy. Kontrowersje wokół Wayne'a nie ograniczają się do uniwersytetu. Podobna sytuacja miała miejsce w hrabstwie Orange w Kalifornii, gdzie lokalne władze podjęły uchwałę o usunięciu podobizny Johna Wayne'a z lotniska hrabstwa. Decyzja ta, będąca także efektem kontrowersyjnego wywiadu z Playboyem, trafiła teraz do Rady Nadzorczej Okręgu. Ada Briseno, przewodnicząca Partii Demokratycznej Hrabstwa Orange, podkreśliła znaczenie tej decyzji, stwierdzając, chociaż niektórzy spoza hrabstwa Orange mogą nie być świadomi przekonań Johna Wayne'a o białej supremacji, wielu mieszkańców hrabstwa Orange od lat wzywa do jego usunięcia. Obecnie stawiamy w tym zakresie nowe wymagania i nadszedł czas na zmiany. Bo w odpowiedzi na rosnącą reakcję różne części społeczeństwa zareagowały różnie. Zwolennicy Johna Wayne'a argumentują, że jego wkład w przemysł filmowy i status amerykańskiej ikony nie powinny być przyćmione jego osobistymi poglądami. Twierdzą, że można oddzielić artystę od sztuki i wymazanie jego dziedzictwa byłoby reakcją przesadną. Krytycy twierdzą jednak, że poglądy Wayne'a nie były tylko osobistymi opiniami, ale odzwierciedlały szerszą kulturę rasizmu i dyskryminacji, która od dawna jest obecna w Hollywood i społeczeństwie amerykańskim. Debata na temat dziedzictwa Johna Wayne'a jest częścią szerszej dyskusji na temat tego, jak społeczeństwo powinno postępować z postaciami historycznymi, które wyrażały lub wspierały poglądy rasistowskie. Niektórzy twierdzą, że odebranie honorów takim osobistościom jest niezbędnym krokiem, aby przyznać się do błędów z przeszłości i naprawić je.
Inni uważają, że ważne jest zachowanie tych odznaczeń jako artefaktów historycznych, które mogą służyć jako przypomnienie o postępie, jaki należy jeszcze poczynić. Kontrowersje wywołały także dyskusje na temat roli instytucji kultury w promowaniu różnorodności i włączenia społecznego. Wiele osób twierdzi, że instytucje takie jak U S C mają obowiązek tworzyć środowisko przyjazne i włączające dla wszystkich uczniów. Obejmuje to krytyczną analizę postaci i symboli czczonych w tych instytucjach i wprowadzanie zmian, jeśli to konieczne. Decyzja o usunięciu wystawy Johna Wayne'a w U S C i tocząca się debata na temat jego dziedzictwa odzwierciedlają szersze zmiany społeczne w kierunku stawiania czoła rasizmowi systemowemu i zwalczania go. Chociaż istnieją różne opinie na temat tego, jak zająć się dziedzictwem kontrowersyjnych postaci. Jasne jest, że rozmowy te stanowią ważną część ciągłych wysiłków na rzecz stworzenia bardziej inkluzywnego i sprawiedliwego społeczeństwa. Działania władz U S C i Orange County są przez wielu postrzegane jako kroki we właściwym kierunku i sygnalizują zaangażowanie w promowanie antyrasistowskich wartości i doświadczeń kulturowych. John Wayne zwierzył się swojej żonie Pat Stacy z okoliczności, które ostatecznie doprowadziły do jego śmierci. Wayne ujawnił, że w tysiąc czwartym roku podczas kręcenia filmu o Czyngis-Chanie Zdobywca plan filmowy znajdował się niebezpiecznie blisko miejsca testowania bomby atomowej w Nevadzie, około stu mil stąd. Wiatr przenosił niebezpieczne promieniowanie powstałe w wyniku tych testów bezpośrednio na obsadę i ekipę. Nikt wówczas nie zdawał sobie sprawy z zbliżającej się katastrofy, ale jej skutki będą niszczycielskie na długie lata. Wayne jest tradycyjnie postrzegany jako symbol siły i odporności, ale jego walka z chorobą ujawniła jego wrażliwość i często ukryte niebezpieczeństwa, jakie wiązał się z ówczesnym przemysłem filmowym. Stacy ujawniła, że nikt z nas nie zauważył otaczającego nas cichego zabójcy. John zawsze wierzył w odporność ludzkiego ducha, ale nie wiedział, że jego los został już przypieczętowany przez te radioaktywne wiatry. Nieznajomość czasu i brak zrozumienia skutków narażenia na promieniowanie sprawiły, że nie podjęto żadnych środków ostrożności, a obsada i ekipa stanęli w obliczu straszliwych konsekwencji. Minęło wiele lat i stopniowo zaczęły pojawiać się śmiertelne skutki narażenia na promieniowanie. Szokujące jest to, że u dziewięćdziesięciu jeden z dwustu dwudziestu osób na planie filmowym, w tym u Johna Wayne'a, zachorował na raka. Inni znani aktorzy, tacy jak Susan Hayward, Pedro Armendariz i Agnes Moorehead również zachorowali na raka, co dodatkowo zwiększyło tragedię filmu. Związek między testami nuklearnymi a wynikającymi z nich problemami zdrowotnymi stał się ponurym świadectwem ukrytych niebezpieczeństw, na jakie narażają się osoby zaangażowane w produkcję. Wayne zachorował na raka żołądka i dzielnie i ciężko walczył z tym okrutnym zrządzeniem losu. Pomimo legendarnej postury i niezwyciężonego ducha, choroba okazała się nieprzejednanym przeciwnikiem.
Spojrzał wstecz na swoją podróż i powiedział: walczyłem wszystkim, co miałem, ale niektórych bitew nie da się wygrać. Jego walka była nie tylko walką osobistą, ale także symbolem szerszej walki człowieka z nieprzewidzianymi i niekontrolowanymi siłami. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku zmarł John Wayne, pozostawiając po sobie dziedzictwo, które na zawsze zostanie wyryte w sercach milionów. Jego śmierć była nie tylko osobistą tragedią, ale także mocnym przypomnieniem o większym ryzyku związanym z testami nuklearnymi w tym okresie. Historia zdobywcy i jego niefortunnej obsady jest przejmującym przykładem nieprzewidzianych konsekwencji ludzkich działań oraz wagi zrozumienia i poszanowania sił natury. Wpływ ujawnienia Wayne'a i późniejszej śmierci wykraczał poza przemysł filmowy. Podkreślono w nim znaczenie większej uwagi i ostrożności w obliczu postępu technologicznego i eksperymentów naukowych. Wnioski wyciągnięte z tego tragicznego zdarzenia doprowadziły do zaostrzenia protokołów bezpieczeństwa i głębszego zrozumienia długoterminowych skutków narażenia na promieniowanie. Życie i karierę Johna Wayne'a ukształtowała jego rola jako symbolu amerykańskiej siły i odporności. Jednak jego walka z rakiem i towarzyszące jej okoliczności odsłoniły inną stronę aktora, stronę wrażliwości i trudnych realiów życia. Jego historia wciąż porusza widzów i przypomina nam, jak kruche jest życie ludzkie oraz jak ważna jest czujność i ostrożność w obliczu możliwych niebezpieczeństw. Rewelacja Johna Wayne'a dotycząca narażenia na promieniowanie podczas kręcenia Zdobywcy i później